Jestem w programie Women's Transformation od miesiąca. Jestem sobie bardzo wdzięczna za to, że posłuchałam mojej intuicji i zainwestowałam w mentoring z Anią. Jestem również wdzięczna Ani, że przekroczyła moje oczekiwania co do tego, jak mentoring może wyglądać. Słowa Ani, a to, jak Ania prowadzi ten mentoring, płynie naprawdę z jej duszy. Jest ona bardzo autentyczna i wychodzi z takiej miło-, z jej takiej miłości do ludzi i naprawdę jak strzała wszystko trafia do mojego serca. I to wiadomo, pracę wykonujemy sami, ale Ania przepięknie prowadzi za rękę. Mimo że w programie jestem zaledwie od miesiąca, to ja już widzę duże zmiany u siebie. Jedną z nich jest to, że jestem otwarta na wszechświat i um, z większym zrozumieniem uh, i z miłością podchodzę do samej siebie, jak również do innych, również tych, którzy wcześniej mnie denerwowali. E, Mam również e, większą odwagę i znalazłam e, talent, na którym zamierzam zarabiać pieniądze. Myślę, że również e, następne etapy tego mentoringu przygotują mnie do tego. Dla tych, co się wahają co do inwestycji u Ani, to powiem tyle. Ta inwestycja zaprocentuje niezmiernie w waszym życiu. W momencie, w którym powiecie, jestem gotowa, to wszystko naokoło was tą gotowość usłyszy i przyniesie wam tylko najlepsze w życiu. Także polecam.